Jeden z moich kolegów napisał drugiemu: proszę o usprawiedliwienie nieprzygotowania mojego syna Piotra z powodu wykopek. To sygnał od naszego słuchacza na akademia.rozrywki@polskieradio.pl. Czekamy na najoryginalniejsze prace domowe i usprawiedliwienia braku prac domowych. Do tematu zadań domowych wracamy po powtórce z rozrywki. A w dzisiejszej powtórce z rozrywki przygotowanej przez Andrzeja Zakrzewskiego sketch kabaretu Koń Polski Radio Tele 2, piosenka Mai Sikorowskiej Jakby z Luisem A, Jan Kobuszewski przedstawi monolog z kabaretu Dudek o rozumie, a o kobiecie z brodą zaśpiewa Ryszard Pracz. Zapraszam.
Proszę Państwa, przypominam o naszym konkursie Teleradio, Radio, Audio Tele, w którym nasi słuchacze mogą dzwonić i brać udział w naszym konkursie. Bardzo proszę, halo? Tak? Moment.
Jeszcze nie zadzwoniłem.
Aha. A, mamy telefon właśnie. Halo? Halo?
Halo?
Tak?
Ja dzwonię z Koszalina.
A, no właśnie, czekałem na telefon od pana.
No, <laughs> i co teraz?
No. No.
Chciałbym wziąć udział w tym waszym tym.
Aha. No dobra, to moment właściwie, to może pan na chwilę ściszyć troszeczkę?
Co?
Odbiornik ściszyć na chwilkę.
Po co?
No, na chwileczkę, no.
No dobra.
Już dobrze. Proszę państwa, ja tylko chciałem poinformować, że minuta w naszym Radio Tele kosztuje 700 zł. Znaczy pierwsza minuta, bo druga 800, a trzecia 900. Halo? Halo?
Nic nie słyszę, bo mam ściszony odbiornik.
No to już może pan podgłośnić.
To dziękuję bardzo.
No dobrze. No zadaję panu pytanie pierwsze.
Tak?
No, bardzo łatwe będzie, mamy dużo czasu.
No.
Jest pan przygotowany?
No, pewnie.
Aha, no to dobrze, fajnie. No to pytanie będzie tak, no proste będzie bardzo pytanie. Miasto stołeczne nad Wisłą w Polsce.
A jakaś podpowiedź?
Kończy się na Szawa, no.
Szawa. A może jeszcze pan coś podpowie, co? Panie redaktorze, proszę bardzo, może pan podpowiedzieć?
Nie no.
Nie szawa?
Nie, nie Szawa, nie mogę podpowiedzieć, to za dużo by już było, no.
Oj, ja bardzo proszę, tak wyciągając pierwszą literę chociaż.
No dobra, no. No na W się zaczyna.
Na W to ino Wrocław znam.
Nie no.
Więcej to nie znam.
No Warszawa, Warszawa.
Warszawa!
A no, no.
Warszawa!
Ale to ja powiedziałem.
Zgadłem.
<laughs> Nie, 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 nie.
Ale ja wiedziałem.
To ja panu nie zaliczam. Nie, nie, nie.
Ale ja i tak wiedziałem. Panie redaktorze, to może jakieś wyciągające ostateczne pytanie szansy deski ratunku.
Dobrze. Dobrze, mamy dużo czasu, mamy dużo czasu. No to ten.
No.
No to już teraz będzie naprawdę łatwe. Państwo nad Bałtykiem, w którym się mówi po polsku, no. No już łatwe bardzo, no.
Może pan powtórzyć pytanie?
Nad Bałtykiem po polsku się mówi państwo takie, no.
Nad Bałtykiem, tak?
No.
No to tak. Szwecja nie, bo tam się mówi po duńsku.
No.
Na Łotwie to nie, bo tam też się nie mówi po niemiecku, tylko się mówi gdzie indziej po niemiecku, w Niemczech, potem Litwa nie.
No, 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 no. O, tam, ja mam dużo czasu, to może pan te wszystkie kraje powymieniać. No ja mam czas.
Ja też mam dużo czasu, tak.
Jak pan ma dużo czasu, no?
Szwecja mówiłem już nie. No i mam kupę czasu przecież, no.
No to jak? Dlaczego?
No. Zamówiłem Erkę.
Jaką erkę? Co, jaką erkę? Reanimacyjną, co?
Oj nie no, tak Erkę, rozmowę na pana koszt.
Jezus Maria.
Na strychu skarby szpargały rozmaite. Wystarczy tylko starej skrzyni unieść wieko. Znalazłam wczoraj zakurzoną czarną płytę. Ojciec pokazał, jak nakręca się patefon. Wolno ruszyła ta muzyczna karuzela. Chrypiała tuba, ale przecież już po chwili. W środku tygodnia pojawiła się niedziela. A ja poczułam, że mi nieba ktoś uchylił. Jak oni grali, Boże mój, jak oni grali. Jakby z Luisem się osobiście znali. I brzmiał cudowny romans drewna oraz stali w jedynej skali. Jak oni grali, Boże mój, jak oni grali. Jakby nutami obraz świata malowali. Jakby każdemu szczyptę szczęścia odważali na złotej szali.
Na strychu skarby szpargały rozmaite. Wystarczy tylko starej skrzyni unieść wieko. Zły czas odłożył do lamusa czarną płytę i odpoczywa zapomniany już patefon. I inne hity mamy teraz na playlistach. I inne gwiazdy świecą, ale przyznać muszę, że dawna muza, choć nie była taka czysta, to przecież miała w sobie pomysł oraz duszę. Jak oni grali, Boże mój, jak oni grali, jakby z Louisem się osobiście znali. I brzmiał cudowny romans drewna oraz stali w jedynej skali. Jak oni grali, Boże mój, jak oni grali, jakby nutami obraz świata malowali, jakby każdemu szczyptę szczęścia odważali na złotej szali. Jak oni grali, Boże mój, jak oni grali, jakby nutami obraz świata malowali, jakby każdemu szczyptę szczęścia odważali na złotej szali. Jak oni grali, Boże mój, jak oni grali.
Otóż ja idę sobie kiedyś ulicą, <clears throat> nagle patrzę, coś leży. Takie niewielkie, szare. Leży i nie rusza się. Przyglądam się, podchodzę jeszcze bliżej, jeszcze bliżej i poznaję. To rozum. Ktoś zapewne przechodził tędy i po drodze zgubił rozum. Ciekawe kto. Wygląda mi ten rozum na męski, taki poważny, rozmiar średni, stan rozumu mało używany.
Co robić, myślę, zostawić tak rozum na ulicy nie wypada, a chodzić od człowieka do człowieka i przyglądać się, czy mu rozumu nie brak? Nie uchodzi. Zresztą po czym ja poznam, kto u nas ma rozum, a kto nie ma. Niech się tak państwo rozejrzą między sobą, na oko to nic nie widać. No, poszedłem z tym rozumem do gazety, ogłoszenie wypisałem, znaleziono rozum, męski, rozmiar średni, stan bardzo dobry, prawie nowy. Wydrukowali, czekam tydzień, dwa, nikt się nie zgłasza. Oj, głupi ja człowiek niemądry, no jakże on ma się zgłosić, skoro jego rozum jest u mnie? Przypuśćmy, że mu ta gazeta wpadnie do ręki, że on przeczyta to moje ogłoszenie, to co on z tego zrozumie? Nic, bo nie ma rozumu. To poszedłem z tym rozumem na milicję. Mówię, rozum, mówię, znalazłem. Nie wiem, co z nim zrobić. Milicja też nie wiedziała. Nie, bo skąd ma wiedzieć?